No ja wiedziałem, że to jest ten trójak. Kurczę.
Hold up.
O! <coughs> Siemaneczko, jestem Avol i jesteśmy dzisiaj w Minecrafcie. Na mojej paczce modów e, AVOL PACK. I właśnie już widzę, tutaj jest jakiś domek. Na starcie. Mm, myślę, że na razie tam się nie wybierajmy, ponieważ yy, no, może nam się coś złego stać. No i myślę, że może być troszkę tam strasznie, raczej nie strasznie, tylko nie mamy nic, nawet miecza, żeby się obronić w razie czego by były jakieś potwory, bo to z dungeon na pewno, więc, więc raczej byśmy nie przeżyli. Ogólnie pewnie myślicie, że to jest moja stara paczka modów AVOL PACK, a nie, to jest nowsza paczka, taka zrobiona bardziej pode mnie, mm, przez Lugle, ponieważ yy, po prostu mi się zbytnio tamta nie podobała po prostu, ponieważ tam było dużo mechanizmów i takich rzeczy, a mnie to nie kręci zbytnio. Nie, ja lubię bardziej przygodę. Coś przygodowe, przygodowego. Dobra, i teraz trochę poszukajmy coś tutaj może. Tu chyba jest jakiś kanion. Ło matko, panie! Matko, matko święta! Co to mi tak zrobiło? Tam jakieś roślinki, dobra. Tutaj mamy e, jakiś kamień, więc tutaj możemy zrobić jakąś pierwszy nasz nocleg. I zrobimy sobie tutaj paptyczki i wiadomo, tak jak trudne są początki, można powiedzieć, bo są nudne, prawda? Ale myślę, że późniejsze filmy, raczej późniejsze odcinki będą bardziej ciekawsze, bo będziemy po prostu coś budować lub po prostu chodzić po dungeonach lub coś ciekawego robić. Bo teraz faktycznie, no, pierwszy odcinek myślę, że nie będzie super ciekawy, ale spróbuję was zaciekawić. No i dobra. Więc jak mówiłem, to jest paczka bardziej przygodowa. Jeśli ktoś by chciał, to potem udostępnię tą paczkę, tylko muszę ją bardziej zrobić launcher i wszystko, bo na razie jest tylko zrobiona tak, że pode mnie. Żebym ja mógł grać i w ogóle, ale żeby widzowie to jeszcze nie. Ale będzie to tak zrobione, nie?
Ogólnie myślałem sobie nad tym Minecraftem. Ja, ja mam ochotę wrócić do Minecrafta, sobie pograć. A wyście zagłosowali, że tak, że chcecie Minecrafta, bo dziewięćdziesiąt pięć procent osób w mojej ankiecie, którą zrobiłem na Strawpolu, chciało Minecrafta. Tyle nam na razie starczy kamienia. Zróbmy sobie siekierkę i tego. Albo jeszcze zrobimy sobie mieczyk. Ki-, kilof. Najpierw kilof. Potem siekierka. I na koniec mieczyk. Ok, mamy tutaj jakiś taki pierwszy nasz zestaw i zestawik, który możemy już coś tam zdziałać. Na przykład tutaj możemy ściąć sobie drzewo, bo tutaj mamy tego, jak to się nazywa? O, jabłuszko, sobie zjemy jabłko, bo tutaj za chwilę umrze. Umrę. To ja czasami za słowa dziwne gadam, to sam już nie wiem. Mam nadzieję, że jeszcze jedno jabłko coś będzie. Po prostu troszkę drewna. Troszkę drewna nam jest potrzebne, żeby móc, e, po prostu się jakoś tam, mm, zbudować. Ogólnie wróćmy w tamto miejsce i sobie tutaj zaznaczmy, yy, B. Napiszemy sobie baza. Baza jeden. Kolorek, nie wiem, zielony taki. Save. Żeby była ta baza, ponieważ wiadomo, możemy się zgubić. Tego byśmy nie chcieli, tak? O, tutaj mamy jakąś trzcinę. O nie, o nie, tam już jest bir. Widzę, że mnie nie widzi. Chodź tu, bir. Bir, bir, bir. Chodzi mi o niedźwiedzia, nie? To jest niedźwiedź. O, tutaj mamy e, tego. Wungiel. Sobie, sobie tutaj go... O, i marbel. Marbel jest... Ja tu słyszę lawę. Czy tylko ja słyszę tutaj lawę? Dziwne. E, I ogólnie tutaj mamy marbel, który myślę, że będzie nam potrzebny później do budowy domku jako... Chodzi mi jako budulec, nie? A na razie to możemy go troszkę zebrać. Dobra. Gdzieś jest lawa, tylko chyba tu na dole. Jestem ciekawy, czy jest tu lawa? Nie, ona jest niżej chyba. Dobra, najpierw trochę wykopiemy tego wungla, żeby było czym palić na chacie.
Dobra, mamy trochę węgla. Na razie jest czternaście, teraz trzeba jakoś wypłynąć. Ej, oj, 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 oj. O, dobra, wypływamy. Tylko jest jeden problem, nie mamy już nic do żarcia. Za chwilę my umrzemy z głodu. Ej, tam coś jest. O matko, matko, boję się. Nie idź tam, nie idź do mnie. O, już idzie gnój. Oj, o matko, dobra. A, a on jest taki dosyć łagodny ten wir, nie? To jest camping moda, dobra. Mamy jedzonko, mamy jedzonko, ale co to jest? Co to jest to u góry? Czekajcie, przeróbmy sobie. Ktoś mi powie, co to jest? <gasps> Ul! Mamy ul. Mamy, to jest jakiś ul. Tak mi się tak wydaje. Dobra, ludzie, tam coś jest w, da, da, w oddali, raczej same drzewa, więc jest dosyć słaby teren ogólnie, nie ma jakiegoś super tego terenu. Czekaj, gdzie jest słońce? Już, już schodzi w dół. O, mamy na szczęście tego, jak to się nazywa? Trzcinę, która nam nic nie da i... Ale możemy sobie zebrać szybciutko tego. Mm, jak to się nazywa? Dynię. Bo z niej możemy coś tam potem zrobić. Dobra. O nie, słyszycie to samo co ja. Tam gdzieś jest jakaś jaskinia. Dobra. Fajnie, że można się przedzierać przez liście. Patrzcie tutaj. Przedzieramy się trochę. Ale trzeba wracać, żeby nas potworki nie zjadły. Bo niestety nie mamy nic takiego, yy, no, żeby się bronić, ani nie mamy zbytnio jedzenia. Pięć tylko mięsek yy, z tego, z naszego niedźwiedzia. Więc niedźwiedź, sorry, zjem cię. O kurczę, teraz to ja się cykam. Za chwilę mnie ktoś zje. O matko, za chwilę już, już się potworki robią, na pewno. Tu była... Fail! Dobra, ludzie, ale... Dobra, gdzie jest nasza baza? Gdzie jest nasza baza? Tam jest, szybko. Szybko do naszej... O nie, my tego nie przeżyjemy. Ja coś czuję, że my tego nie przeżyjemy.
A to gówno jeszcze. Ja coś czuję, że akurat jesteśmy w tym momencie, gdzie potwory już się tutaj do nas chcą. Szybciej! Szybciej odbierz wszystko i do bazy, do bazy, do bazy. To jeszcze jednego e, szybko pochodnię jakąś trzeba zrobić. Żeby tu nam się nie stworzyły za chwilę potwory. Dobra, udało się. Udało się jakoś to zrobić. Myślałem nad drzwiami, żeby zrobić drzwi, ale no... Myślę, że to nie będzie dobry pomysł na drzwi, ale nie mam workbencha, którego tam został. Dlatego sobie go zrobimy. Dobra. I tak, zrobimy na pewno piecyk. Trzeba sobie przerobić jedzenie. No, nie możemy umrzeć z głodu. I tutaj proszę bardzo, wsadzamy nasze jedzonko. Myślę, że dwa tego wystarczą. I my sobie coś tutaj wkopiemy się, żeby poszukać może jakichś jaskiń, czy... Mm, nie mówcie, że... Myślałem, że gram. Dobra. Iron, iron, iron. O, mamy tego. Mamy tutaj wungiel, to znaczy, że gdzieś tutaj może być iron. Się okaże, że jeszcze się przekopiemy na drugą stronę, to będzie lipa. Tutaj nas potwory zjedzą. Chociaż nie wiem, czemu mam ustawione na... Na chyba... Jaki my mamy tryb? Normal ma być właśnie. Ma być normal, bo my tu tak normalnie gramy. Nie hardkorowo. Normalnie gramy sobie. Tak łatwy to nie wiem, czy to dobre. Strasznie dużo węgla jest. O nie, my jesteśmy tutaj przy tej wodzie. Nie, niekoniecznie, jeśli jest marble. Marble. No, to niekoniecznie, że jesteśmy przy tej wodzie. Dobra, mamy trochę tutaj naszego... Mm, jak tutaj na dworze to wygląda? To jeszcze nocy nie ma? Dobra, tam mamy zombiaka. Dobra, nie potrzebuję na razie... Mm, nie potrzebujemy na razie... Nie, jeść też nie potrzebujemy. Hmm, co w tym odcinku sobie zrobiłem? Przeczekamy, aż będzie dzień. To ja sobie po prostu przeczekam.
Już jest chyba jasno się robi, nie? Dobra. Sprawdźmy, czy to już jest ranek. Chyba już jest dosyć rano. Dobra. Zjemy sobie naszego steaka. Weźmiemy sobie coś tutaj. Myślę, że sobie byśmy jeszcze zrobili... Mm, jak to się nazywa? Trochę więcej patyków. Tak. A, z... Dobra, niech będzie tyle patyków. I zrobimy sobie jeszcze trochę więcej pochodni. Tak, trochę. Dobra. I tu jeszcze jeden kilof. Kilof, kilof, kilof. Zrobimy sobie kilofek. No i wyruszamy. O nie! To jest ten, ten trójak, nie? No ja wiedziałem, że to jest ten trójak. Kurczę. O matko święta, czemu tyle potworów jest? Czemu tam są tyle potworów? Nie, ja nienawidzę już tej gry. Nienawidzę. Bo to są same creepery. Nienawidzę już tej gry. Ciekawe, jaki creeper mnie zabił, nie? Ogólnie jestem ciekawy, jaki creeper wybuchł. No nie, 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 no chodź tu. Chodź. On jest jakiś inny. Fuck! Fuck! Co się stało? O matko. On odwrócił wszystko do, do góry nogami. Ale beka. Kurde. Dziwne jest w ogóle, te creepery są z, z, do dupy wręcz. Jestem ciekawy, jaki creeper mnie zabił. Jest zwykły. Wkurza mnie to, że ciągle ginę. Trzy zginięcia. Kolejny! Nie! Nie! Nie chcę tej gry! Nie chcę, uciekamy, ludzie! Spierdzielamy! Gdzie ja jestem w ogóle? O matko święta, Boże! Jedz coś! Uff. Tu jest ten odwrócone miejsce, tak? O matko święta!
Tu las płonie. Czemu ja nie mogę tego zjeść? Tu jest moje jedzenie, sorry. Ale weźcie, wszyscy mnie straszą dzisiaj, wszyscy. To jest, bym chyba kolejny raz zginął, nie? Chyba mówię, to jest gra straszna, to jest normalnie gra. To jest straszna gra. Się wszystko jara, ej. Spadówa. Nie, no ja nie chcę tu być. Idziemy stąd. Idziemy, ludziska. Spadamy stąd. Mam dość już wszystkich cre... Mam dość wszystkich creeperów. Ech, o matko święta. No, no. Troszkę tak słabiutko. O, kolejny grizzly, siema. Ale, ty grizzly! Uspokój się! Uspokój się, jest z ciebie dobre miecho, jest z ciebie dobre miecho jest. Z ciebie dobre miecho, pamiętaj. Ja cię zabiję, bo muszę, wiesz, dla miecha. Siup! Bo z ciebie jest dobry pożytek. Z tego grizzly. Za chwilę będziemy gdzieś tak kończyć odcinek. Ja nie wiem, czy to mi się dalej nagrywa kamerka. Raczej tak. Chyba jeszcze mi się nagrywa. Dobra, idziemy szukać drugiej jakby bazy, bo to była baza jakaś pierwsza. Tylko jak tu spotkam jakiegoś creepera, to już za siebie... O, grizzly! To już za siebie po prostu nie ręczę. No, grizzly'ego zabijemy. Bo jest naprawdę z niego mega pożytek. Tam z krów nie jest taki jak z grizzly'ego, bo mam już z niego sporo mięcha. Gdzie to jest jego mięcho? Tutaj pięć. Nawet jest dobre. Mm, dobra. Idziemy tutaj dalej. Spra- no, szukamy czegoś, jakiejś fajnej miejscóweczki. Na razie nic fajnego takiego nie ma. Nie wiem, czy post... O matko, gdzie ty jesteś? Tam jest creeper. Mamy! Patrzcie, co mamy! Znalazłem osadnika. Siema. Tu mamy kampera, tak? M- możemy dać... Sorry, kamper, zabiję cię. I zabieramy mu... E, tak. Na pewno mu to zabieramy. Zniszczymy mu to wszystko, żeby po prostu mieć potem gdzie przenocować. E, jakby na czym przenocować, jakby w łóżku, nie? Dobra, szukamy jakichś owieczek. Drugi kamper! Temu już nie będziemy zabierać e, tego, tylko tego pom- pomożemy, bo trochę wbił się w to. Wszystko on chce za szmaragdy. Kurde, głupie roślinki! Ja znowu zginę.
Nie, to zjadłem jeszcze, nie? Tutaj możemy zejść. W dzień tutaj niczego nie ma. A jest iron, nie? Ale po to już zejdziemy w następnym odcinku. Pamiętajcie, subskrybujcie, komentujcie, dajcie łapeczkę w górę. Jeśli wam się podoba ta seria, to napiszcie, że wam się podoba. Bo chcieliście ją, no to ja ją nagrywam, bo mi się fajnie teraz gra w Minecrafta. Trzymajcie się, no i cześć.